Moi drodzy, zapraszam Was na kolejny film z serii Powtórki maturalne. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozwiązywać zadania z własności funkcji kwadratowej. I mamy zadanie dwudzieste szóste za dwa punkty, które pojawiło się w maju dwa tysiące czternastego roku. Tutaj mamy wycinek tego, co jest o funkcji kwadratowej w tablicach maturalnych. Czyli mamy coś takiego. Wykresem funkcji kwadratowej f od x równającego się dwa x kwadrat plus bx plus c jest parabola, której wierzchołkiem jest punkt W. Oblicz współczy-, oblicz wartość współczynników b i c. I teraz jak robimy takie zadanie? Zaczynamy sobie od zlokalizowania w tablicach postaci kanonicznej. To jest postać kanoniczna. I teraz dlaczego korzystamy z postaci kanonicznej? Dlatego, że mamy dany wierzchołek. Czyli możemy sobie napisać w od x, znaczy, przepraszam, v od x równa się. I teraz zobaczmy, ile wynosi a. A jest tutaj, ale a jest również w tym wzorze. Czyli zobaczcie, w zadaniu mamy, że a wynosi dwa, czyli tutaj a i a jest takie samo, czyli piszemy dwa, a tutaj mamy x, przepis-, prze-, przepisujemy x, p wynosi cztery, bo to jest nasza współrzędna p, a to jest nasza współrzędna q. Czyli wstawiając do wzoru mamy minus cztery do kwadratu, dodać zero równa się. I teraz tak, jaki wzór tutaj będzie użyty? Ja go napiszę w prawym górnym rogu, mianowicie a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Taki wzór tutaj będzie do użycia. Czyli zobaczmy, jak takiego wzoru użyć. Przepisujemy sobie dwójkę i teraz korzystamy z tego wzoru, który jest napisany na czerwono. A do kwadratu to x do kwadratu, odjąć dwa razy x razy cztery, dodać cztery do kwadratu. Równa się to wszystko i mamy dwa x kwadrat, dwa razy cztery to osiem, razy dwa to szesnaście, czyli minus szesnaście x, cztery do kwadratu to szesnaście, ale razy dwa to trzydzieści dwa. I teraz wystarczy dopasować współczynniki b i c. Zobaczcie, współczynnik b jest tutaj, czyli tutaj mamy współczynnik b, czyli b wynosi minus szesnaście, a współczynnik c jest tutaj i współczynnik c wynosi trzydzieści dwa. I to jest koniec zadania. Czyli pamiętajcie, moi drodzy, korzystajcie jak najwięcej z tablic i takie zadania właśnie na bazie tablic można tutaj wykonywać. Teraz próbujemy zadanie kolejne. Zbiorem wartości funkcji kwadratowej jest przedział od minus nieskończoności do pięciu, a zbiorem rozwiązań nierówności g od x równającym się zero jest przedział od dwójki do ósemki. Wyznacz wzór tej funkcji. No to próbujemy sobie zrobić takie zadanie. Rysujemy sobie na początku oś liczbową, żeby wyobrazić sobie takie zadanie.
I teraz zobaczcie, jak takie zadanie będzie wyglądać. Mamy, że między dwójką a ósemką, dwójką a ósemką mamy, że g od x będzie większe od zera. Czyli nasza funkcja wygląda jakoś tak. No i teraz od razu możemy zobaczyć, że mamy miejsca zerowe, czyli mamy x jeden równający się dwa i mamy x dwa równający się osiem. Czyli zobaczcie, możemy, będziemy mogli skorzystać z takiej postaci, jeżeli uda nam się znaleźć jakiś jeszcze punkt. No i teraz zobaczcie, tutaj mamy na pewno piątkę, bo zbiorem wartości jest od minus nieskończoności do piątki, czyli jest piątka, a tutaj jest p. I teraz pytanie, ile wynosi p? P w matematyce leży między x jeden a x dwa na dwa. On leży na środku, czyli będziemy mieli dwa plus osiem na dwa równa się dziesięć na dwa, równa się pięć. I teraz, jeżeli macie dane miejsca zerowe, to możecie skorzystać z postaci takiej. Możecie również skorzystać z postaci takiej, bo macie dany wierzchołek. I teraz uwaga, możecie również skorzystać z postaci takiej, bo macie trzy punkty. Sami wybieracie, z której postaci chcecie skorzystać. Ja skorzystam z tej postaci i pokażę Wam, jak takie zadanie zrobić zgodnie właśnie z tą regułą. No to próbujemy to policzyć. Czyli mamy f od x, czyli u nas naszym f od x będzie ta piątka, czyli możemy jeszcze napisać, że f od x to pięć, a x to będzie nasze pięć. Czyli tutaj tak się złożyło, że te wartości akurat wyszły takie same. Czyli próbujemy. pięć równa się a, czyli w tą piątkę wstawiliśmy tutaj. Teraz mamy pięć odjąć dwa. Dalej mamy pięć odjąć osiem, czyli mamy pięć to się równa a razy trzy razy minus trzy. Czyli pięć to się równa i tutaj będziemy mieli tak. trzy razy minus trzy to będzie minus dziewięć a. No i teraz dzielimy wszystko na minus dziewięć i mamy, że a to się równa minus pięć dziewiątych. No i teraz, żeby wyznaczyć wzór tej funkcji, wystarczy sobie napisać coś takiego. W miejsce a wstawiamy minus pięć dziewiątych, w miejsce x wstawiamy sobie po prostu x, a tutaj piszemy sobie x odjąć. No i teraz miejscami zerowymi jest dwójka i miejscem zerowym jest oczywiście ósemka.
No i to jest nasza funkcja. Oczywiście można tutaj zapisać ją w innej postaci, ale takie zadanie już jest zrobione dobrze. No i próbujemy zadanie za cztery punkty. Funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe. Wykres funkcji przechodzi przez taki punkt. Oblicz najmniejszą wartość funkcji. Można zrobić zadanie bardzo podobnie. Jeżeli mamy miejsca zerowe, korzystamy sobie z tej postaci iloczynowej, czyli tej postaci, która jest tutaj na dole. No i teraz zobaczmy, jak takie zadanie można zrobić. Tutaj naszym x-em będzie liczba jeden, naszym f od x minus pięć. No i próbujemy sobie wyliczyć. Mamy minus pięć równa się i wstawiamy sobie do wzoru. A jest nieznane. No i teraz wstawiamy za x jedynkę minus minus dwa, bo to jest nasze miejsce zerowe, jeden odjąć sześć. No i próbujemy policzyć. Mamy minus pięć to się równa a razy trzy razy minus pięć. Dzielimy wszystko na minus pięć i mamy jeden to się równa trzy a i dzielimy wszystko na trzy. Czyli a równa się jedna trzecia. Teraz wstawiamy sobie do wzoru. F od x to się równa i mamy tutaj coś takiego. Mamy jedną trzecią, mamy x plus dwa, bo miejscem zerowym jest dwójka i mamy x minus sześć. I teraz, żeby policzyć najmniejszą wartość, trzeba policzyć p. Czyli trzeba policzyć p i q oczywiście, bo tam jest druga wartość, a p wynosi w naszym przypadku, jest pomiędzy miejscami zerowymi, czyli minus dwa plus sześć na dwa. Czyli cztery na dwa wynosi dwa i q to jest wartość w dwójce. To znaczy wartość w dwójce jest taka, jedna trzecia, dwa plus dwa, dwa minus sześć równa się i mamy jedna trzecia razy cztery razy minus cztery. To się równa minus szesnaście trzecich. I teraz, moi drodzy, zachęcam Was, żebyście zaglądali na stronę Matematyk, Matematyka Szkolna. Jest tam bardzo dużo zadań, bardzo dużo teorii, to są niektóre z nich. No i żebyście przygotowywali się, przygotowali się do matury najlepiej, jak potraficie. Także to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Życzę Wam powodzenia, trzymajcie się.